Bez prądu i urządzeń elektrycznych trudno byłoby nam żyć. Na co dzień o tym zapominamy, ale wystarczy, że przepali się żarówka, a szybko przekonujemy się, jak ważny jest dla nas prąd. W takich awaryjnych sytuacjach jak ta możemy sobie poradzić, używając latarki. Moja może działać bez baterii. Wystarczy, że pokręcę korbką i zaczyna świecić. To dzięki temu, że posiada w środku dynamo, czyli urządzenie, które produkuje prąd. Dynamo nazywane jest inaczej prądnicą. W jego środku znajduje się magnes, dookoła którego umieszczone są pętle zrobione z cienkiego drutu. Po pokręceniu korbką magnes zaczyna się obracać, a w pętlach z drutu powstaje energia elektryczna, czyli prąd. Następnie płynie on przewodami do diod, które dzięki niemu świecą. Dzięki dynamu ruch mojej ręki został zamieniony na energię elektryczną. Można więc powiedzieć, że dynamo w latarce jest małą elektrownią. Zasila zaledwie jedną diodę, ale w podobny sposób można zasilić również cały dom. Trzeba by było tylko zbudować dużo większe dynamo i włożyć więcej siły w kręcenie. Zresztą nie ma co gdybać, takie rzeczy dzieją się naprawdę w fabrykach prądu, czyli w elektrowniach. Na przykład w elektrowniach wodnych do produkcji prądu używa się impetu płynącej wody. Najpierw jednak trzeba tę wodę zebrać i spiętrzyć. Do tego służą wysokie zapory. Następnie spływająca z dużej wysokości woda trafia na łopatki olbrzymich turbin, które pod jej naporem zaczynają się obracać. Każda turbina połączona jest z prądnicą, która wytwarza prąd. Ten następnie płynie do naszych domów, dzięki czemu mogą działać wszystkie urządzenia elektryczne. Bardzo podobnie działa elektrownia wiatrowa, z tą różnicą, że do produkcji prądu nie wykorzystuje wody, a wiatr. Podczas wietrznego dnia powietrze obraca skrzydła wiatraka. Tuż za nimi znajduje się prądnica, która wytwarza energię elektryczną podobnie jak dynamo w latarce. Prąd następnie płynie przewodami umieszczonymi w słupie i przesyłany jest do mieszkań. Jeszcze innym typem elektrowni są elektrownie słoneczne. Tutaj nic się nie obraca, a prąd wytwarzany jest przez duże, płaskie panele skierowane w stronę słońca. W ich środku światło zamieniane jest na energię elektryczną. Elektrownie wodne, wiatrowe i słoneczne korzystają z odnawialnych źródeł energii, czyli takich, których z pewnością nie zabraknie. Słońce będzie przecież świecić jeszcze bardzo długo, a wiatr nie przestanie wiać. Postawienie ogromnych wiatraków albo skonstruowanie wysokich zapór wymaga wysiłku, pieniędzy, a także wielu lat pracy. Poza tym każda elektrownia zmienia otaczające nas środowisko. Dlatego prąd elektryczny jest bardzo cenny i warto go oszczędzać.
Na szczęście jest wiele prostych sposobów, aby ograniczyć zużycie energii elektrycznej. Do oświetlenia używaj tylko żarówek energooszczędnych. I gotowe. Wyłączaj urządzenia, jeżeli ich nie używasz. A robiąc dłuższą przerwę, zawsze wyłączaj komputer. Gotuj w czajniku elektrycznym tylko tyle wody, ile potrzebujesz. Nie więcej. A lodówkę otwieraj na krótko. I upewnij się, że ją dobrze zamknąłeś. A jeżeli wychodzisz na dłużej, wyłączaj światło. Oszczędzanie prądu to nie tylko mniejsze rachunki, ale również dbanie o środowisko. Im mniej zużyjemy prądu, tym mniej trzeba go będzie wyprodukować, a nasza ziemia odetchnie. Warto zatem włączyć u siebie ekologiczne myślenie i wyrobić nawyki oszczędzania prądu.